Hejka widzowie, patrzymy, jakim ja jestem! Wow, teraz pora na mojego brata, zaraz go zobaczycie. Teraz mamy mojego brata. A, tak! Jesteś Zoe, ale ci zazdro, Wiktor!
Czemu?
Jesteś Zoe! I widzimy się w następnych wyborach!
Czemu zazdro?
Zaraz! Widzowie, ja jestem pierwsza. Ja wybieram grunt. Nie no, ja wolę zimę, bo ja mam wtedy urodziny. Losuje mi się! O, ogień! Teraz pora na mojego. Zobaczymy, co mojemu braciowi się ulosuje. Może lód, tam gdzie ja mam urodziny, bo mój brat ma urodziny w lato. Ty masz lód, ale fajne! Teraz się widzimy w następnych wyborach, to bye! Widzowie, teraz robimy miskaner.
Mi zależało na tym, żeby kupić samochód w automacie.
O. Wow, yes! Teraz pora na mojego brata. Brata losujemy! Eee, Wiktor, to Wiktor masz aż osiemdziesiąt cztery. Widzimy się w następnych wyborach. Widzimy was. O, zaraz się coś zacznie. O, wow. To ciekawe, kim widzowie jestem. Wow! No to patrz! Zobaczcie! Jaka ja śliczna, teraz pora na mojego brata. Zaraz widzicie. Widzowie, jesteśmy teraz na moim bracie. Przygotuj się. Masz takie zdjęcie, zobaczymy widzowie zaraz. Tak długo się loguje i się nie mogę doczekać, kiedy... Zobaczcie, jakim on jest. Zaczynamy w następne wybory, to ba... O, widzowie, no to ja zaczynam. Mira, moja ulubiona postać Baby Stacia, lubię te wszystkie. No widzimy się w następnych, jak Wiktor teraz. Teraz mój brat jest, prawda? Ma Zoe, o tego Ginu i masz tego. Ale fajne ci się trafiły. Okej, widzowie, oceniam te postacie. Ona idzie tam na drugie miejsce, o ta idzie na dziewiąte, bo może będzie gorsza. O, ta idzie na dziesiąte. O, ten idzie na siódme, bo za bardzo nie przypadam. O, ten idzie na piątkę. O, to jest fajne, to biorę na trójkę. I to jest ta. To jest ta, może jakaś ładna. O, ta idzie na pierwsze. To są jakieś niefajne wybory, ale widzowie, to są wszystkie moje wybory. Teraz mój brat wciska i gdzie ją chcesz? Na jaki numerek? Tobie się podoba? Na dziesiątkę. Okej, następne. Na dziewiątkę? Dobra, ty ode mnie inaczej robisz. Okej, no to zrób.
Ten